Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na drugą część moich ulubieńców. W poprzednim odcinku ukazali się ulubieńcy twarzy, natomiast dzisiaj przygotowałam dla Was ulubieńców włosów, ciała, ulubieńców makijażowych, a także zapach, zapach roku, taki, który właśnie pojawił się u mnie w tym roku i bardzo przypadł mi do gustu. Myślę, że to nie będzie moje ostatnie opakowanie i że zostanie ze mną na dłużej, ale nie uprzedzajmy faktów. W poprzednim odcinku, pokazując Wam moją ulubioną pielęgnację twarzy, mówiłam, że zastosowałam trzy kryteria do wyboru tych wszystkich moich ulubieńców i tak samo będzie właśnie dzisiaj. Więc cóż, ponieważ mam całkiem sporo tutaj tych produktów, a nie chciałabym, żeby ten odcinek był tasiemcem, niestety ten z pielęgnacją twarzy <laughs> troszeczkę wyszedł mi dłuższy niż się spodziewałam, ale mam nadzieję, że obejrzeliście, a jeżeli nie, to bardzo Was do tego zachęcam, bo pielęgnacja zeszłoroczna, słuchajcie, to była naprawdę topka. Ale ja nie o tym, także już nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania i zaczynamy. I zacznijmy może od kategorii włosy, dlatego że tych produktów tutaj nie mam może jakoś tak bardzo dużo. Mam nadzieję, że w miarę szybko przez nie przebrniemy. Też nie chciałabym się tutaj jakoś za bardzo rozgadywać. I zacznę, słuchajcie, od duetu. Duetu z marki Biotebal i to będzie szampon do włosów i odżywka. Są to produkty specjalistyczne, produkty, które mają powodować zahamowanie wypadania włosów i wzmocnienie tych włosów. One mają w sobie tutaj biotynę, to jest ich główny składnik, ale odżywka jeszcze jest uzupełniona olejem arganowym, który, jak wiemy, bardzo ładnie tak wzmacnia, odżywia włosy i generalnie po używaniu tych produktów rzeczywiście zauważam, że po pierwsze te włosy zdecydowanie mniej mi wypadają, Po drugie, że są właśnie takie wzmocnione, że bardziej lśniące, że są zregenerowane, że są ładne, sypkie. W ogóle ten szampon i ta odżywka bardzo były takie fajne, miłe, przyjemne w stosowaniu, bo szampon nie wysuszał tych włosów, bo czasami te specjalistyczne produkty, to wiecie, powodują, że te włosy się robią takie szorstkie, trudno je rozczesać. Tutaj nic absolutnie takiego się nie działo. On miał postać takiego przezroczystego żelu, bardzo ładnie się pienił, bo tutaj też czasami bywają z tym problemy. Też pięknie, delikatnie pachniał. Ja po jakimś czasie uzależniłam się od tego zapachu i bardzo go polubiłam. To są w ogóle już moje kolejne opakowania, które właśnie teraz używam. Jeszcze w komplecie jest maska, ona też była świetna, ale uważam, że spokojnie można się bez tej maski obejść, no chyba że macie zdecydowanie takie bardzo suche i łamliwe włosy na końcówkach, to wtedy ta maska się przydaje. Natomiast jeżeli nie, jeżeli macie włosy takie normalne, albo na przykład tak jak ja po keratynie, no nie wymagające takiego dociążenia, to słuchajcie, ta odżywka w zupełności wystarcza i ona jest o tyle fajna, że ją się tutaj nakłada na skórę głowy, właśnie mocno wciera, żeby wiecie, ona tam dotarła do tych cebulek, ale ona tych włosów nie obciąża. Ja, słuchajcie, mam też włosy umyte właśnie tym szamponem i tą odżywką w dniu wczorajszym i zobaczcie, włosy są bezpośrednio po keratynie i włosy nie są jakieś takie bardzo właśnie przyklapnięte, obciążone, one były ładne, sypkie, lśniące. Także słuchajcie, bardzo fajne produkty. Polecam Wam do dostania w Rossmannie. One są niedrogie, bo kosztują coś około trzydzieści złotych każdy. Też te opakowania są bardzo poręczne, bo to wiecie, to się stawia w ten sposób, otwiera i tylko się aplikuje. To samo z odżywką. Nic się tutaj nie zacina, wiecie, bo czasami te produkty, na przykład te odżywki są jakieś takie gęste, trudno je wydobyć czy coś. Nie. Tutaj można zużyć produkt do końca, w razie czego jeszcze można sobie to opakowanie rozciąć, jak jest taka potrzeba, także bardzo Wam polecam. Moi naprawdę tacy ulubieńcy. I kolejne odkrycie tego roku, kosmetyk, który bardzo wspierał mnie właśnie w walce o takie zagęszczenie, wzmocnienie tych moich włosów. To był peeling z marki Sensum Mare. <laughs> Tutaj mam trzy zużyte opakowania i czwarte jest w użyciu na górze w łazience. Czy ja muszę coś dodawać więcej? No chyba nie, ale mimo wszystko opowiem Wam o tym produkcie, bo myślę, że warto. Słuchajcie, to jest produkt, który tak, po pierwsze to jest peeling kwasowo-enzymatyczny.
Odblokowuje mieszki włosowe, żeby właśnie były pobudzone do wzrostu włosa. Zapobiega keratynizacji, czyli takiemu zrogowaceniu naskórka. Poprawia kondycję głowy. Powoduje, że ta głowa jest taka bardziej odświeżona, że też włosy są odbite od nasady. Tutaj mamy aż dziewięćdziesiąt siedem procent, nawet ponad, składników pochodzenia naturalnego. Mamy mnóstwo składników aktywnych, także słuchajcie, bardzo fajne też jest to opakowanie, praktyczne. Tutaj tą nakrętkę się po prostu odkręca i tutaj, o, jeszcze jakieś <laughs> resztki tutaj zostały. I tutaj, słuchajcie, ten peeling się wydobywa, aplikuje się na skórę głowy, masuje się masażerem, zostawia na dziesięć minut, spłukujemy i możemy przystąpić właśnie do mycia skóry głowy. Bardzo fajny, bardzo praktyczny, wspaniale działa. Mój ulubieniec, dlatego że to też był taki pierwszy tego rodzaju właśnie peeling, który ja stosowałam, bo wcześniej, nie wiem czy pamiętacie, ja stosowałam taki szampon Anwen z drobinkami. On był super, naprawdę też bardzo fajnie działał. Natomiast tego typu peelingi w tym roku zawojowały moją pielęgnację, też Wam bardzo polecam. Także zapamiętajcie sobie, o tutaj też coś nie dokręciłam. Także zapamiętajcie sobie Sensum Mare Peeling, mój ulubieniec. Jeżeli oglądacie moje filmy, to ten kosmetyk bardzo dobrze znacie, bo on przez cały rok przewijał się na moim kanale i to jest marka Keune i to jest taki spray stylizujący, podnoszący włosy u nasady, dodający objętości. Niestety ta wersja już jest raczej niedostępna, no chyba że gdzieś tam jeszcze, wiecie, krąży po internecie, ale nic straconego, dlatego że teraz pojawiła się nowa, odpowiednik. Podobno jest wzmocniony zapachem ogórka. Ja już mam ten spray właśnie w troszeczkę mniejszej wersji, pokazywałam Wam w którymś z vlogów. Natomiast jeszcze nie testowałam, więc nie mogę się wypowiedzieć. Natomiast ten działał świetnie. Słuchajcie, oprócz tego, że robił to, co ma robić, czyli rzeczywiście unosił te włosy taki w sposób bardzo widoczny, to na dodatek jeszcze pielęgnował, bo tutaj mamy proteiny roślinne, mamy pantenol, mamy witaminę E, więc też jakieś tam powiedzmy działanie dobroczynne tutaj na skórę głowy, bo ja aplikowałam sobie właśnie tutaj go na nasadę włosów. Bardzo fajny i skuteczny produkt, także może już niekoniecznie ten, tutaj mamy, widzicie, opakowanie trzysta mililitrów, on też był bardzo wydajny i teraz z tego co widziałam, te nowe wersje też występują właśnie w takiej pojemności, więc jeżeli sobie zakupicie, to starczy Wam naprawdę na długo. Szczerze, szczerze polecam. Marka Keune. I słuchajcie, w dzisiejszym zestawieniu nie mogło zabraknąć tego kosmetyku, bo on zawojował te wszystkie moje letnie miesiące. Co prawda on nie jest przeznaczony tylko do włosów, ale ja go właśnie do włosów używałam. Natomiast jest to olejek z granata i on może być stosowany zarówno do twarzy, jak i do ciała, jak i też właśnie na końcówki włosów. Bardzo uniwersalny kosmetyk o przepięknym zapachu i cudownym składzie, bo tutaj mamy odmładzającą witaminę E, mamy aloes, mamy też kolagen i mamy kwas hialuronowy, więc same przyznajcie, naprawdę brzmi to imponująco. Jest to produkt turecki, ja to kupiłam gdzieś tam na jakimś bazarku, ale polecany był właśnie ten olejek przez naszą panią przewodniczkę na wycieczce, właśnie ta konkretna wersja, bo tam tych wersji właśnie olejków z granata było mnóstwo. Przepięknie pachnie, fajnie działa, stosowany umiejętnie i rozsądnie nie obciąża tych końcówek włosów. Ja Wam kiedyś we vlogu pokazywałam, jak właśnie stosuję tego typu olejki, żeby właśnie tych końcówek sobie nie obciążyć. Być może kiedyś Wam jeszcze też znowu pokażę, także bardzo serdecznie Wam ten produkt polecam. Wiem, że wiele z Was właśnie lata do Turcji na wakacje. Polecam również, ja też bardzo lubię, nie, więc jak będziecie, to spójrzcie sobie, zobaczcie, bo, bo naprawdę fajnie, też zachęcona właśnie tym zapachem. Później kupiłam sobie inne też kosmetyki z zapachem granata i ten zapach towarzyszył mi przez te właśnie ciepłe miesiące aż do późnej jesieni, a tak naprawdę ten olejek towarzyszy mi nawet teraz, także przez cały rok. I widzicie, ja używałam tego olejku powiedzmy no z pół roku, parę miesięcy i zużycie jest takie, jestem tutaj, także spokojnie, myślę, że do końca jeszcze tego roku spokojnie mi wystarczy. Jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, to słuchajcie, początek roku zdominowały dwa produkty z marki Yope i tutaj mam naturalny żel pod prysznic. Tutaj mamy aż dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego, dwieście mililitrów produktu i balsam, odżywczy balsam do ciała, sto pięćdziesiąt mililitrów, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Bardzo fajnie sprawdzały mi się te kosmetyki. Pamiętam, że kupowałam je ponownie, miałam chyba albo dwa, albo trzy właśnie tego typu zestawy. Dlaczego? Dlatego, że tak, po pierwsze, bardzo przyjemnie ten zestaw pachniał. Tutaj słuchajcie, mam, mieliśmy taki słodki zapach, przełamany kwiatami. Bo tutaj była mrożona wanilia i szafirowe fiołki, z tego co pamiętam, jest takie naprawdę fajne połączenie, mocno działające na zmysły.
Przyjemnie się stosowało, bardzo ładnie się pienił ten rzęd. Ten balsam z kolei pięknie się rozsmarowywał, pięknie się wtapiał w skórę, nie tworzył smug, wiecie, nie, nie było to jakieś tępe, ciężkie, bardzo takie właśnie przyjemne, śmietankowe, delikatne. Ta skóra była mięciutka, nawilżona, bardzo ładnie, delikatnie pachniała i na dodatek te kosmetyki były niedrogie i one były łatwo dostępne, bo ja ten zestaw kupowałam w Rossmannie, ale były też na stronie internetowej. Nie wiem, czy ta seria jest jeszcze dostępna, e, dlatego że nie sprawdzałam, powiem szczerze, i też ich w tym roku nie widziałam, natomiast w tym roku widziałam inne wersje, takie bardziej beżowe opakowania, też piękne, takie słodkie, przyjemne zapachy, idealne na tą porę roku i na tą właśnie zimę, na ten śnieg, kiedy przychodzimy do domu, chcemy się ogrzać, chcemy się tak otulić, to właśnie taki zestaw fajny, naturalny, polska marka, ładnie pielęgnujący skórę kosmetyki. Polecam Wam ze szczerego serca. I coś, co również Wam polecam, tutaj jest troszeczkę droższa propozycja, to marka Rituals. Tutaj mamy piankę do mycia ciała, to jest seria Yozakura i do tego mamy taki krem, masło do ciała z tej samej właśnie serii. To jest już moje kolejne opakowanie, z tym, że ja kupiłam wkład, który sobie właśnie tutaj zmieniłam. Nie ma problemu żadnego, dlatego że tutaj mamy taki otwór i bardzo łatwo tutaj się ten wkład, wiecie, wymienia. Ten jeden właśnie już zdenkowałam, teraz używam kolejny. Przepiękny zapach. Tutaj mamy czarny ryż i wiśnie Yozakura. Jeden i drugi składnik nic mi nie mówi, natomiast zapach jest przepiękny. On jest taki trochę owocowo-kwiatowy, bardzo energetyczny, taki zmysłowy, pobudzający mnie. Z jednej strony taki przyjemny, kojący, ale z drugiej strony dodający mi energii. Ciężko mi jest opisać ten zapach, po prostu sprawdźcie sobie na miejscu w jakimś salonie, jeżeli macie taką możliwość, a jeżeli no nie macie, mieszkacie w jakimś mniejszym mieście czy miejscowości, zamawiacie przez internet, no to po prostu zaufajcie mojej polecajce, bo to jest naprawdę coś fantastycznego, coś cudownego. Niektórzy narzekają na te pianki, że one nie są takie gęste, wydajne, jak może kiedyś, nie wiem. Dla mnie ta pianka jest, powiem Wam szczerze, w porządku. Uważam, że jest całkiem wydajna. Ja już używam jej no, od Vlogmasa na pewno, albo od końca listopada i praktycznie cały czas i jeszcze tą piankę mam, a używam jej przynajmniej raz dziennie. No to masło, no to już jest moje kolejne opakowanie, ale ja sobie tego produktu nie żałuję. Ja bardzo lubię balsamować sobie ciało, dużo tego używam. Ja lubię, jak ciało moje jest nawilżone, jak pięknie pachnie I ten kosmetyk właśnie to wszystko powoduje. Także ten zestaw, słuchajcie, to jest złoto, mój ulubieniec dwa tysiące dwudziesty piąty, ale zostanie ze mną na wiele, wiele kolejnych lat i też mam nadzieję, że go nie wycofają, bo wiecie, jak to jest z tymi markami. To zresztą też nie była seria taka, nie, taka wiecie, w stałej kolekcji, tylko to była seria limitowana i ona właśnie weszła do stałej kolekcji w tym roku. Także ja Wam tą fioletową wersję bardzo, bardzo polecam. I pozostając przy pięknych kobiecych zapachach, pokażę Wam tutaj wygładzające serum do szyi, dekoltu i do biustu z Health Lab Care z ornityną. Bardzo fajny kosmetyk. To serum poleciła mi jedna z Was. No i ja właśnie sięgnęłam, tak powiem szczerze, z ciekawości, żeby przetestować. Ja od czasu do czasu właśnie lubię taki kosmetyk specjalnie dedykowany do tych partii. Na co dzień używam tej samej pielęgnacji co na twarz, ale od czasu do czasu właśnie lubię kupić sobie coś takiego właśnie specjalnego i powiem szczerze, że byłam bardzo zadowolona z tego kosmetyku, fajnie się to stosowało, pomimo że to opakowanie wydaje się nieduże, to naprawdę był to bardzo wydajny produkt. Długo tego kosmetyku używałam. Miało taki przyjemny, delikatny zapach. Z tego co kojarzę, nie wiem, chyba Wam mówiłam o jakimś denku, ja czułam tutaj trochę takie świeże, zielone pomidory. Nie wiem, coś mi się tak ten zapach kojarzył. Też wygodnie się stosowało, bo tu jest pompka. Była to taka właśnie emulsja, która się fajnie rozprowadzała, która ładnie tutaj to pielęgnowała tą okolicę właśnie szyi, dekoltu i też czasami biustu. Także mogę Wam polecić, jeżeli szukacie właśnie takiego dedykowanego kosmetyku na tę partię ciała, to właśnie takie serum, to jest seria Slow On, marka Health Lab Care. Polecam. I jeszcze jeden kosmetyk, który ja właśnie stosowałam na tę partię, natomiast generalnie to jest krem do twarzy z marki Nuxe z S P F-em trzydzieści. Krem pielęgnacyjny, taki odżywczy, nawilżający, redukujący zmarszczki, ale dodatkowo właśnie z ochroną przeciwsłoneczną i ja właśnie takiego kosmetyku szukałam właśnie na te okolice. Nie chciałam pięćdziesiątki, chciałam, żeby one były zabezpieczone w takie słoneczne dni, kiedy ja idę do pracy, kiedy gdzieś tam poruszam się na mieście, żeby była właśnie taka dobra pielęgnacja połączona z ochroną przeciwsłoneczną i ten kosmetyk właśnie spełniał te wszystkie moje wymagania. Na dodatek właśnie był taki fajny, poręczny w tubce, dobrze się tego stosowało. Ja właśnie po zastosowaniu tego widziałam, że te okolice są takie bardzo ładnie wypielęgnowane, zabezpieczone. Ta skóra się gdzieś tam też to nie lepiło, wiecie, to było bardzo przyjemne w stosowaniu. Też od czasu do czasu stosowałam to na twarz, tak żeby sobie przetestować, zobaczyć. Też fajnie się ten kosmetyk sprawdzał. Także generalnie fajny, taki przyjemny, też ciepły zapach. To jest już moje drugie opakowanie. Jeszcze tutaj troszeczkę mi zostało na początek przyszłego roku. Wiecie, przypomnę sobie, Tak, bardzo taka przyjemna, ciepła pielęgnacja, taka bardzo, taki bardzo właśnie przyjemny, kojący, miły, otulający zapach. Bardzo fajny i też taka kremowa konsystencja, ani za gęsta, ani za bardzo lejąca. Polecam Wam. Przypominam Wam ten kosmetyk i polecam. I ostatni produkt to marka Sensum Mare, peeling do ciała z serii Algo Body, taki ujędrniający, cukrowy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Cudowny, przepiękny zapach, który bardzo fajnie tak zostaje właśnie na skórze. Generalnie ten peeling bardzo ładnie właśnie peelinguje skórę, wygładza, zostawia ją tak delikatnie nawilżoną, ale nie jakoś bardzo oblepioną. Tutaj mamy też olejki, mamy olej kokosowy, mamy olej migdałowy, mamy masło shea i odmładzającą witaminę E, także bardzo fajny skład. Poznałam ten kosmetyk w tym roku, ale to nie jest moje ostatnie opakowanie, mam już kolejne w użyciu. Właśnie taki peeling poleciał do jednej z Was w ramach nagrody za Vlogmas, także też będzie gdzieś tam używany, stosowany i mam nadzieję, że się spodoba. Bardzo fajny produkt. I przechodzimy do kolorówki. Tutaj mam tylko dwa produkty. No ale jakoś w tym roku, nie wiem, mało tej kolorówki testowałam. Ja generalnie wiecie, że jestem bardziej pielęgnacyjna niż kolorówkowa. Mam jeszcze powiedzmy jeden produkt na oku, który gdzieś tam już pretenduje do moich ulubieńców, ale myślę, że to bardziej właśnie pokażę Wam w jakichś tam powiedzmy ulubieńcach zimy. Natomiast teraz to, co chciałam Wam pokazać, kosmetyk, który używam już od jakiegoś czasu, który Wam polecałam, który też y, wiele z Was kupiło i jesteście zadowolone, to słuchajcie, jest Estée Lauder, mój taki B B krem z S P F-em czterdzieści pięć. Ja mam go w dwóch odcieniach, dwa N jeden ten jaśniejszy i trzy N jeden ten ciemniejszy i uważam, że najlepiej właśnie sprawdza mi się połączenie tych dwóch odcieni. W tym momencie to są dwie pompeczki tego i jedna pompeczka tego ciemniejszego. Myślę, że jak przyjdą cieplejsze miesiące i po prostu moja skóra się opali, no to gdzieś tam te proporcje będą odwrotne, a jak wrócę z urlopu, to być może będę używała tylko tego. W każdym razie, słuchajcie, podkład jest bardzo, bardzo dobry. On moim zdaniem wygląda tak bardzo naturalnie na tej skórze. Też dodatkowo tą skórę nawilża. On ma tutaj probiotyki i nasiona chia, dzięki czemu to ma tą skórę nawilżać, ma ją chronić i ma też łagodzić jakieś ewentualne podrażnienia. I rzeczywiście on jest taki mokry, bardzo ładnie się wtapia w tą skórę, ale też się nie zmywa, jest dosyć trwały. Tutaj producent zapewnia trwałość około dwunastu godzin i ja bym się tym, z tym zgodziła, pomimo że jest to produkt taki właśnie lekki, Nie bardzo nawilżający, taki wchłaniający się w skórę, to y, dosyć trwały. U mnie się nie zmazuje, nic się z nim nie dzieje, też nie powodował wysypu żadnych wyprysków. Dobrze utrwalony, nie wyświeca się w ciągu dnia, przez cały czas wygląda naturalnie. Ja bym powiedziała, że on przez cały dzień wygląda tak, jak się go właśnie nałoży rano. On nigdy nie wygląda, on nigdy nie tworzy takiej maski, takiej bardzo jednolitej skóry. Ta skóra jest po prostu upiększona, ale nadal naturalna, nadal widać tą strukturę, to krycie jest takie nie też średnie i tak wygląda przez cały dzień. Ja jestem zachwycona. Jedyny minus, niestety no jest tutaj minus i to jest taki jedyny wyjątek od tych moich zasad, bo miałam tutaj nie mieć żadnych, wiecie, ale do tych produktów. Natomiast tutaj wadą jest może nawet nie opakowanie, co formuła, bo to jest taka bardzo lekka, lejąca formuła, no i to powoduje, że po prostu to opakowanie mi się ciągle brudzi, ale i tak wiem, że taka tuba to jest najlepsze właśnie możliwe opakowanie dla tego typu formuł, dla właśnie takich lejących, no bo siłą rzeczy takie podkłady zawsze one gdzieś tam brudzą te opakowania, no i tak jest tak samo, widzicie, ta skówka tutaj jest <laughs> uflajana niemiłosiernie, ale ja ciągle, wiecie, coś gdzieś tam to myję. To nie jest podkład, który na przykład ja bym zabrała na podróż, bo on, no, on nie jest właśnie praktyczny, on gdzieś tam może brudzić się w kosmetyczce, brudzić te pozostałe kosmetyki, więc bardziej ja to widzę do takiego właśnie stacjonarnego używania, no chyba że będziecie tutaj mega dbać i po każdym użyciu, wiecie, ten dzióbek wycierać, ale to i tak pewnie gdzieś tam w tej skówce się, się wylewa. Natomiast tak na co dzień rewelacja, bardzo Wam polecam. On ma w ogóle skrajne opinie, bo ja tak zaglądałam sobie kiedyś, pamiętam, i na Sephorę, i na Douglasa, i czytałam o nim. To jedni są zachwyceni tak jak ja, a też są takie opinie, że jest beznadziejny, że w ogóle się nie stapia ze skórą, że się marze, że się nie da tego rozprowadzić. Na pewno ja bym tutaj poszła w gąbeczkę, zdecydowanie. To nie jest podkład do nałożenia palcami i myślę, że pędzel też tu się nie sprawdzi, ale gąbeczka uważam, że słuchajcie, idealnie i ja sobie nie wyobrażam, żeby ten podkład nie stapiał się ze skórą. No nie wiem, nie wiem, co tutaj <laughs> poszło nie tak. U mnie jest rewelacja. I błyszczyk marki Kiko, który przywiozłam sobie jako taką pamiątkę z Mediolanu w odcieniu trzydzieści trzy i to jest bardzo ładny, taki soczysty, malinowo-różowy odcień z drobinkami. Idealny na lato, ale teraz zimą, jesienią, jak chcę sobie troszeczkę dodać właśnie takiego dziewczęcego kolorytu, to też nakładam na różne produkty i praktycznie z każdym fajnie wygląda. Jest taką pomadką bardziej beżową i taką bardziej koralową. Ładnie po prostu podbija wszystkie kolory. Zaraz Wam pokażę.
Nie klei się, delikatnie właśnie te drobiny się mienią, ale też wiecie, nie jakoś tak chamsko. Ma też ten błyszczyk mnóstwo innych odcieni do wyboru, na przykład mojej córce kupiłam odcień trzydzieści dwa, no on jest taki bardziej zgaszony, bardziej beżowy, też przepiękny, bardzo mi się podoba i prawdopodobnie w tym roku właśnie też sobie zakupię, może przez internet. Natomiast ten błyszczyk Wam polecam, też fajne opakowanie, nic się tutaj nie wylewa, on nie ma jakiegoś tutaj zapachu, raczej bym powiedziała, że to jest produkt bezzapachowy, ale właśnie taki fajny, przyjemny w używaniu. Nie, też nie jest taki bardzo przezroczysty, ale też nie jest kryjący. Jest takim moim zdaniem fajnym, właśnie idealnym, uniwersalnym błyszczykiem. Myślę, że każda kobieta będzie z tego produktu zadowolona, dlatego Wam polecam. No i ostatnia kategoria to zapach tego roku i myślę, że nikogo nie zdziwię, jak pokażę Wam, że jest to Lancome. Ja ten zapach kupiłam gdzieś tam pod koniec października. Używam go praktycznie non-stop. Tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów, ale to zużycie, wiecie co, nie jest jakieś takie wielkie. Myślę, że on jest całkiem wydajny, pomimo że ja używam tego całkiem sporo. Wiecie, że ja się <laughs> lubię mocno sponiewierać zapachem. W każdym razie, słuchajcie, przepiękny, bardzo kobiecy. Tutaj mamy różę, moją ulubioną, ale mamy też czereśnie, mamy mleko migdałowe, więc jest to taki y, troszkę słodkawy, troszkę kobiecy, troszkę owocowy, ale bardzo przyjemny zapach, taki soczysty, intensywny, seksowny, zmysłowy, taki bardzo pozytywny. No, jest to po prostu mój ulubieniec, nie będę się tutaj rozwodzić. Też piękne jest to opakowanie, bardzo ładnie wygląda to na toaletce. Oni zresztą mają tutaj różne wersje, bo widziałam też takie jaśniejsze fioletowe, ciemniejsze fioletowe, widziałam też chyba brązowe z tego co wiem, nie wiem, może to było jakieś przekłamanie, wiecie, w Na, w komputerze, dlatego że ja ten zapach zamawiałam ze strony, nie wąchając tylko po opisie i trafiłam, słuchajcie, w dziesiątkę, więc to jest też dowód na to, że jeżeli zna się swoje preferencje, zna się te nuty zapachowe, które się lubi, ja wiem, że ja lubię róże, że lubię w zapachach też wanilię, że lubię, teraz okazało się, że lubię właśnie czereśnie, no mleko migdałowe to nie mogło <laughs> pachnieć źle, więc połączenie właśnie tutaj mi tak jakoś kliknęło, kupiłam, spodobała mi się właśnie też ta oprawa, to opakowanie i słuchajcie, jestem zachwycona i myślę, że ten zapach będzie towarzyszył mi przez cały ten rok, bo to nie jest tylko zapach jesienny i zimowy. Ja myślę, że spokojnie można tego zapachu używać przez cały rok i jak mi się skończy to opakowanie, to z pewnością sięgnę po kolejne, bo, bo jest cudowny. Także bardzo serdecznie Wam polecam zapach od Lancome. No i to wszystko, moi drodzy. Tym samym zamykam ulubieńców w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Uważam, że kosmetycznie, tak pielęgnacyjnie, produktowo naprawdę ten rok był znakomity. Poznałam wiele, naprawdę wiele perełek. Myślę, że większość zdecydowana z nich po prostu ze mną zostanie. Oczywiście wiadomo, trzeba testować nowości, też gdzieś tam coś mnie kusi, cały czas pokazuje się coś nowego, ale te wszystkie produkty, które odkryłam w tym roku, myślę, że gdzieś tam będą powracały, bo naprawdę są świetne. I w ogóle generalnie byłam właśnie bardzo zadowolona ze stanu swojej skóry, z tego, że moje włosy odżyły, że zrobiło się ich więcej i przestały w końcu wypadać, że moje ciało było ładnie wypielęgnowane, zadbane. Więc słuchajcie, naprawdę, że znalazłam też zapach, który mi się spodobał i uprzyjemniał mi właśnie te jesienne miesiące, ale także latem właśnie ten zapach granatu, który Wam pokazywałam w olejku, który też mnie mocno inspirował i też gdzieś tam pociągał za sobą kolejne inne produkty. Naprawdę to był super udany pielęgnacyjny rok, więc życzę sobie i Wam, żeby ten dwa tysiące dwudziesty szósty też był równie udany, żeby udało nam się znaleźć właśnie coś takiego ciekawego, żeby w przyszłym roku ci ulubieńcy też właśnie byli ciekawi, żeby mogła Wam tutaj tak szczerze polecić kolejne właśnie jakieś perełki. Dajcie znać, co Wy odkryłyście w tych kategoriach, które dzisiaj, o których dzisiaj rozmawialiśmy, czyli włosy, ciało, makijaż i zapach. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście bardzo proszę o wsparcie w postaci kciuków w górę. Czekam na Was w komentarzach. Lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia w kolejnym moim filmie. Mam nadzieję, że już niebawem. Pa!